Dzisiaj zresztą od pierwszej minuty. Dośrodkowanie Błąda. Mocno bita piłka, ale dobrze też czujnie Oskar Repka i Zeszewski, drugi ze stoperów. Też będzie szukał sobie przestrzeni do oddania strzału. Groźne dośrodkowanie, sugeruje tam zagranie ręką, jaka decyzja arbitra, nie ma rzutu karnego. Jeszcze nie koniec, takie już uderzenie troszkę na uwolnienie. Mocno skoncentrowane, nie, nie pozostawiają tutaj miejsca na rozegranie, chociaż teraz przerzut w kierunku Rogali, nie było spalonego. Czy Rogala utrzyma tę piłkę w boisku? Walczy. Rogala, udało mu się to, pole karne, Rogala co zrobi? Zdążył tam do końca, też stoi Kozłowski, ale będzie bezpośrednio dośrodkowanie. Tak jest, zobaczmy, pierwsza szansa! Uderzenie Brodzińskiego i sami nie utrzymywali kapitana, mają problemy teraz z wyjściem z tą akcją zawodnicy Gieksy, ale niestety to się udaje, jest Kurbiel, Kurbiel jak to rozwiąże? Kurbiel do Urynowicza, Urynowicz na pole karne, dośrodkowanie strzału Kurbiela i dobra interwencja Misztala. Jak to rozwiąże Olszewski, dośrodkowanie, zamieszanie, gdzie spadnie ta piłka, Repka, jeszcze uderzenie Oczenasa, blokowany i będzie kontra teraz G K S-u. Poszukał teraz przestrzeni troszkę głębiej Kurbiel, Kurbiel. Podanie w pole karne, jest tutaj Kiebzak, jak to rozwiążą, jest wyłożenie tej piłki do Gałeckiego, strzał, wyszło z tego podanie Urynowicz, nie ma gola, ależ to była okazja dla Gieksy. Trzykrotnie zagrał w Ekstraklasie, ale ta kariera nie nabrała takiego rozpędu, jak wielu po nim oczekiwali, spodziewali się. Teraz błąd, czy odda strzał, oddał, ale wprost Brodzińskiego. Licząc bramkarza, trenera powołał Marka Bustę, Woźniaka, Rychtonika, Wojciechowskiego, Szwedzika, Rogalskiego, Wońskiego i Deńka. Rezerwy Pogoni, teraz Repka, Repka. Mocne dośrodkowanie, jeszcze Wojtuszek, sięgnął tej piłki, Wojtuszek, Kozłowski, jaka decyzja arbitra, rzut karny! Rzut karny dla Pogoni, ależ rozpoczęła się ta druga połowa. Faulował, chyba to Grzegorz Rogala zahaczał Kozłowskiego. Jeszcze tutaj sprawdził ustawienie. I bramkarza, i zawodników poza polem karnym. Kozłowski strzał, broni Mrozek! Dobitka, nie ma gola! Coś niesamowitego, ależ pudło! Niesamowite pudło Kozłowskiego z dobitki przede wszystkim. Będą się tutaj dużo zmieniać, szukać sobie miejsca w różnych sektorach boiska. Chyba na spalonym Kiebzak, jednak sędzia puścił tę grę. Dośrodkowanie, uderzenie! I to była całkiem dobra szansa tutaj Arkadiusza Woźniaka. Te drugie czterdzieści pięć minut. Pomijając to, że mogło się rozpocząć od mocnego uderzenia Siedlczan, ale rzut karnego w pięćdziesiątej minucie nie wykorzystał Marcin Kozłowski. Mocny świetny, czysto od Repki, będzie szansa dla Pogoni. Mknie młodzieżowiec, Repka, Repka, jak to rozwiąże? Do Kozłowskiego, Kozłowski zabrał się z piłką, uderzył niecelnie.
Brodziński. Teraz dobry przechwyt Stefanowicz, jak to rozwiąże, zagra do Błąda. No każda piłka musi prze przejść przez niego. Rogala, dośrodkowanie. I dobra teraz interwencja Brodzińskiego po raz kolejny to z numerem jedenastym na plecach. Już jest dośrodkowanie, zobaczmy, jest Woźniak, zamieszanie, jak to się skończy, strzał i gol! Gol jeden do zera dla G K S-u Katowice, to chyba Michał Gałecki ostatecznie kieruje piłkę do siatki. Fakty są takie, że G K S od sześćdziesiątej ósmej minuty prowadzi w Siedlcach z Pogonią jeden do zera.
W sześćdziesiątej ósmej minucie bramkę dla drużyny gości zdobył zawodnik z numerem siedemnastym Michał Gałecki.
Cały czas pod grą dzisiaj Gałecki. Oczywiście tym kluczowym piłkarzem jest w konstruowaniu akcji Adrian Błąd, ale i Gałecki odgrywa swoją rolę. Teraz Kiebzak wygrał walkę o pozycję. Kiebzak wpada w pole karne, Kiebzak wykłada Kurbiel, ależ to była szansa! Ale czemu tak długo składał się do tego strzału Piotr Marciniec. Mójta. Będzie pierwsze jego dośrodkowanie. Mójta, dośrodkowanie! Wpadł na Mrozka tam Firlej i arbiter odgwizdał przewinienie, nie będzie rzutu rożnego. Karnym, zobaczymy jak będzie teraz. Adam Mójta, dośrodkowanie jest groźnie, ależ to była okazja! Kolejna wyśmienita szansa. Olszewski, Marciniec, Repka. Ale teraz zablokowany i będzie stracona piłka przez Pogoń kontra G K S-u. Woźniak, czy za moment będzie koniec tego meczu? Woźniak, jak to zrobi? Mają przewagę liczebną, ale fatalnie, za długo Woźniak. Jeszcze ratuje to wszystko Błąd. Adrian Błąd, Błąd strzela, broni Misztal. Większych konsekwencji. Dośrodkowanie, zobaczmy, zamyka tę akcję Wroński. Jeszcze uderzenie i gol! dwa do zera, Arkadiusz Jędrych. Jeszcze spojrzałem, tak jak i sędzia główny, w kierunku liniowego. Ten jednak nic nie sygnalizuje.
W osiemdziesiątej siódmej minucie bramkę dla G K S-u Katowice zdobył zawodnik z numerem czwartym Arkadiusz Jędrych.
Jędrych dwa do zera, trzy punkty pojadą do Katowic, osiemdziesiąta ósma minuta. Pogoń G K S zero do dwóch. Gwizdek arbitra, jak to rozwiąże Adam Mójta. Mójta strzał! I spokojnie Mrozek.